Właśnie już od dziesięciu minut gotuje się wywar mięsny z mięsa kurczaka. I teraz właśnie przystąpimy do dodania warzyw, które w piętnastym wieku sprowadziła nam nasza królowa pochodzenia włoskiego. Urodziła się pod koniec piętnastego wieku. Jak miała napisane w swoim tytule Bona Sforza Dei Gratia Polonie, czyli Bona Sforza z łaski Bożej królowa Polski. To ona sprowadziła dla nas Włoszczyznę. To dzięki niej w ogóle nazywamy te składniki, z których robimy zupę włoszczyzną. No i cóż my tutaj mamy? No przede wszystkim mamy korzenie naszej y, marchewki, którą wrzucamy. Ja oczywiście ją pokroiłem na małe kawałki, ponieważ ja mam pewien plan, ja tego nie marnuję. Moja żona to wyrzuca, ale ja z tego robię następne zupy. Tu mamy y, korzeń pietruszki, tu mamy fragmenty selera. O proszę. Co ja mówię selera? Przecież to był por. Tu mamy fragmenty selera. Wrzucamy to wszystko. Proszę popatrzeć. Oczywiście i natka pietruszki, bo to w różnych zupach oczywiście i włoska kapusta. Y, jeszcze korzenie pietruszki. Oczywiście cebula. No nie do wszystkiego się nadaje. Niektórzy tą y, cebulę do różnych rosołów to najpierw podpiekają, żeby była prawie aż czarna, bo to wtedy dzięki niej rosół uzyskuje ładny kolor. Ale to tam nie chce mi się robić kolorów, bo nie robię rosołu, bo robię pomidorową, więc bez sensu zabarwiać cebulę. No i o, już mamy to wszystko ładnie wrzucone. I teraz, jak nas tutaj instruuje yy, jeden z mistrzów kucharskich w Toskanii, zrobimy sobie papa al pomodoro, czyli zupę pomidorową z grzankami. Oczywiście później będę potrzebował jeszcze do tego oliwy, trochę czosnku, no ale na razie niech się to gotuje. Kulinaria Italia.